Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w kolejnym, trzecim już odcinku naszego mini maratonu z pokemmo Sezon Kanto. Odcinek, szczerze nie pamiętam, który to jest. Trochę dłuższą przerwę miałem, nie tylko godzinkę, bo jeszcze musiałem kilka spraw pozałatwiać, ale dlaczego nie jesteśmy na Cinnabar Island, tylko jesteśmy w Saffron? Otóż nie mogę wejść do gyma od Blaine'a, pomimo tego, że mam klucz, tutaj możecie sobie zobaczyć, który odblokowuje gyma na Cinnabar Island. Jednak nie mogę jeszcze wejść, no i to jest związane z tym, że chyba nie popchnęliśmy fabuły do przodu, czyli nie przeszliśmy jeszcze Silph Co tak naprawdę, nie pokonaliśmy Giovanniego, nie zdobyliśmy Master Balla. Gym od Sabriny, nawet jeśli byśmy <laughs> chcieli zrobić, jest w tym momencie zablokowany, więc dzisiaj będziemy sobie przechodzić Silph Co zamiast i Gyma Sabriny zamiast Cinnabar Island. Myślę, że Cinnabar Island będzie w następnym odcinku, ale myślę, że nie ma co przedłużyć. No i jak wygląda drużyna obecnie? Już wam pokazuję. Są na około czterdziestych poziomach wszyscy. Dugtrio też jak widzicie czterdziesty, Electabuzz trzydziesty dziewiąty, Charizard czterdziesty drugi, Hitmonchan trzydziesty ósmy, ale ma Expshera, no i Slowbro czterdziesty pierwszy. No właśnie wziąłem Vaporeona, żeby mieć na Gyma u Blaine'a, no ale nie udało się, więc zostajemy, że tak powiem, i tak z taką drużyną, więc dzisiaj Silph Co i Gym Sabriny. E, tak będziemy sobie robić. Myślę, że będziemy sobie tutaj przechodzić to wszystko bez żadnego problemu. Nagrywam to o dwudziestej drugiej w poniedziałek, trzydziestego października, więc jeszcze, że tak powiem, trzeci odcinek dzisiaj dograny, czwarty pewnie dogram rano, no i pierwszy odcinek pewnie z serii oglądacie około czternastej, bym powiedział. Pamiętajcie, trzydzieści łapek to następny odcinek takiego naszego mini maratonu. Jak mówiłem, będą cztery albo pięć. Jeszcze nie <laughs> jestem do końca zdecydowany ile, ale może, no na pewno cztery albo pięć, no że tak powiem, nie będzie mniej, ale więcej raczej też nie. No i tutaj Pokemony mają nie za duże levele, jak widzicie dwudzieste piąte to nie jest, że tak powiem, szczyt, nad czym obecnie walczyliśmy. Expienie było bardzo proste, otóż e, złapałem sobie Odisha w lesie, w Viridian Forest i po prostu on miał na ósmym levelu Sweet Scent, przy Cinnabar Island na tentakulach expiłem e, zarówno z Earthquake'iem, jak i Discharge'em u Electabuza. Dzisiaj o właśnie Saffron, no i co ja wam mogę powiedzieć o Silph Co dokładnie. Tutaj, jeśli nie wiecie i nie oglądaliście, to zachęcam was bardzo serdecznie do zobaczenia teraz, jeśli nie jesteście bardzo into gameplay, albo po tym odcinku, bardziej nawet po tym odcinku, byłoby mi milej, do zobaczenia odcinka o Zapmolkuno, czyli pierwszym w sumie filmiku na tym kanale, więc możecie sobie porównać jakkolwiek, jak się, jak się filmiki troszeczkę różniły, gdzie właśnie akcja działa się tutaj w Silph Co, czyli o pierwszej tak naprawdę fuzji Pokemona, dawno, dawno przed Infinite Fusion, więc tam naprawdę działy się całkiem dziwne rzeczy i dużo, że tak powiem, rzeczy w świecie mangowym, więc jeśli ktoś jest naprawdę zainteresowany światem mangi w Pokemonach, warto naprawdę, bo Zapmolkuno to jest totalny kozak. Swoją drogą w Saffron. Chyba to już mówiłem w odcinku, jak się tu pojawiliśmy po raz pierwszy, ale może ktoś nie słyszał, może ktoś nie zwraca uwagi, więc powtórzę. Była taka sytuacja, że właśnie tutaj dwa gymy były. Jeden Fighting Dojo, a drugi właśnie od Sabriny. No i jak to się stało w ogóle, że tutaj jeszcze walka z rywalem, tak swoją drogą będzie, tak, tak na marginesie, że właśnie Sabrina przejęła tutaj gyma. No otóż po prostu była walka pomiędzy Sabriną a Fighting Dojo. Kto ma być tak faktycznie gym liderem. No i Sabrina wygrała, no i tak właśnie została gym liderką. Swoją drogą możecie dać znać, co uważacie o jej drużynkach. Ja wam szczerze powiem, że jej drużyna z Heart Gold i Soul Silver jest naprawdę spoko. Przede wszystkim dlatego, że bardzo, bardzo to może za duże słowo. E, lubię po prostu Espeona. Espeon jest naprawdę fajnym Pokemonem i tak szczerze w drużynie Sabriny bardzo mi pasuje. Ale gdzie mi nie pasuje, to w drużynie Reda. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę Espeon jakoś mi nigdy nie pasował do Reda. Nie chodzi o to, że, że jest podobny do Asha z anime i, i przez to mi nie pasuje, bo, bo nigdy nie miał tego Pokemona, ale nie wiem, jakoś Snorlax, startery, e, Pikachu pasowały, ale on, kurde, nie wiem, naprawdę. Carbos, Rare Candy i Great Ball, no całkiem spoko itemki, naprawdę. Naprawdę totalnie zapomniałem o tym Silph Co. Kurde, ej, serio, jakby totalnie zapomniałem o tej lokacji, totalnie myślałem, że już jest wyczyszczona, ale nie jest. Jest pełna Magnemite'ów ze Sturdy, więc no nie zapowiada się, że tak powiem, kolorowo. No właśnie, już, już się zaczyna. Yy, chciałbym przeprosić też wszystkie osoby, które może bardziej obserwują ten kanał dla kontentu, że tak powiem, ciekawostkowego, a nie gameplayowego, no bo w sumie od tego zaczynałem, yy, od ciekawostek i na TikToku w sumie dalej są ciekawostki, trochę rzadziej, ale są. Ale powiem wam, że i wiem, że gameplay też mniej osób ogląda, więc gdybym naprawdę chciał się, czy nie, nie że coś komuś teraz zarzucam, że, że ktoś mi coś powiedział i tak robię, ale jeśli chciałbym robić naprawdę większe wyświetlenia, to myślę, że na pewno skupiłbym się na kontencie ciekawostkowym i przy nim tylko i wyłącznie został. No ale powiem wam, że content gameplayowy, no ja wiem, że gameplay się obecnie dobrze nie klika i nie, są, nie jest to złota era gameplayu, ale naprawdę powiem wam, że w takie gry jak właśnie Pokemmo, czy jak graliśmy w This Gym of Mine, <laughs> i to przeproszę jeszcze raz, Renegade Platinum, naprawdę mi się bardzo dobrze gra, tylko powiem wam, że tak mnie Pokemmo wciągnęło, że zapomniałem o Renegade Platinum autentycznie, a czeka nas walka z Crusherem Wake'iem, więc pewnie za niedługo pojawi się odcinek też z Renegade Platinum. Jest to no, przede wszystkim dla mnie fajna seria, bo gdzieś tam mogę wytężyć swój umysł i studiować trochę te, te drużyny. Fajnie też bardzo, że udało nam się nawiązać walkę z widzem, więc to też był taki sprawdzian, powiedzmy, dla moich umiejętności. I jeszcze raz dziękuję Ci, widzu, nie dlatego, że mi kaskę przelałeś e, pokedolce, ale dlatego, że w ogóle zmierzyłeś się ze mną. Jeśli ktokolwiek będzie zainteresowany, no to śmiało do mnie uderzajcie, piszcie do mnie na Discordzie. Ja staram się w miarę często odpisywać, najszybciej wam odpiszę najprawdopodobniej na Instagramie, bo często jestem poza domem i nie wiem dlaczego, ale na Discordzie mi przychodzą ze strasznym opóźnieniem wiadomości, jeśli jestem na telefonie, więc kurde, jeśli ktoś wie, co na to zaradzić, to może mi dać znać, będzie mi naprawdę bardzo miło, bo mam jakby wszystkie normalnie powiadomienia powłączane, no ale nie jest kolorowo. No tak, i w poprzednim odcinku jeszcze kupiliśmy leftoversy i kupiliśmy Expshera. Uznałem, że latać i łapać pięćdziesięciu Pokemonów, no może to zabrzmi naprawdę, że tak powiem, pójście na łatwiznę, no ale myślę, że mogę sobie na to pozwolić. No straciliśmy co prawda sześćdziesiąt koła na to, bo Expshare kosztował trzydzieści coś, leftoversy chyba trzydzieści jeden, więc no nie ma lekko, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. <laughs> Wiem, że nie będzie przydatny na następnego gyma u Sabriny, no ale ogólnie warto, myślę, że mieć wylewelowane Pokemony, żeby chociaż one troszeczkę dojechały, kto wie, może ona będzie miała jakiś Jinx czy coś w swojej drużynie, więc zawsze ten Fire Punch może tak naprawdę zrobić robotę, bo wydaje mi się, że Hitmonchan powinien zoutspeedować Jinx bez największego problemu. Ale dobra, no niech już walczy do końca, nieważne, niech nie walczy do końca, <laughs> niech wejdzie Slowbro. Następne, co chciałbym kupić albo może gdzieś zebrać, możecie mi dać znać, gdzie, czy tutaj w ogóle w tej grze są do zebrania gdzieś w Kanto Hard Scale, bo fajnie byłoby je zebrać, albo jeśli ktoś ma i chce mnie poratować, to może mi oczywiście wysłać, będzie mi bardzo, bardzo miło, bo chciałbym nauczyć Drain Puncha przede wszystkim Hitmonchana, bo właśnie uczy się Counter na przykład, albo no co prawda widzicie, no ma Close Combat, ale ma też umiejętność Iron Fist, więc chciałbym to jak najlepiej spożytkować i właśnie Close Combat nie działa. Z Iron Fistem działa tylko z właśnie Drain Punchem, kurde no. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy się w Silph Co nie umiem odnaleźć, ja tu już chodzę dwadzieścia parę minut i, że tak powiem, dalej nie umiem znaleźć drogi do rywala. Wiem tylko tyle, że skaczę cały czas między portalami i tak na dobrą sprawę to nie mam pojęcia, gdzie jestem i jak się tam dalej dostać, więc kurde, miejmy nadzieję, że, że jak najszybciej <laughs> uda się stąd wyjść i no załatwić po prostu, no załatwić, bo dzisiaj trzy ważne walki w sumie z rywalem, z Giovannim, no i z Sabriną, więc, że tak powiem, lekko nie będzie, przelewek nie będzie. Jaki mamy obecnie level cap? czterdziesty siódmy, więc Sabrina może mieć naprawdę silne Pokemony. Okej, udało nam się zdobyć kartki, czyli już teraz tego rapera, oczywiście. Teraz już możemy, jak widzicie, otwierać sobie z bomby wszystkie drzwi, więc teraz naprawdę przejście tego już nie powinno być jakimś większym problemem. Tu swoją drogą mamy panią z łóżkiem, jakkolwiek to nie zabrzmi, ale nie będziemy się musieli teraz wracać do centrum Pokémon przynajmniej, tylko będziemy mogli od razu na dziewiątym piętrze przyjść i się wyspać. Mamy walkę z rywalem, więc pierwsza ważna walka w tym odcinku. No i myślę, że nie będziemy czekać. Po prostu walimy Gary'ego na dziurę. Nie ma co po prostu go oszczędzać. Myślę, że powinniśmy sobie z nim bez problemu tutaj poradzić. No chyba że będzie miał pięćdziesiąte poziomy, ale ma trzydziesty siódmy, więc yy, i ma Pidgeota już. Yy, wydaje mi się, że tak czy siak Electabuzz powinien być szybszy i powinien zone-shotować. Mamy magnes dany, magnet. E, mamy też Wise Glasses e, w plecaku, w razie czego, żeby wzmacniać jakkolwiek e, special ataki. No i dobra, pytanie, czym on zaatakuje? To jest właśnie główny, główna moja obiekcja, ale dobra, skoro już wyszedł jego trawiasty Pokémon, no to myślę, że mój potężny Pokémon może wyjść. Sleep Powder. No nie jest to ciekawe, bo może mieć Ancient Power, ten Exeggutor. Miejmy nadzieję, że obejdzie się bez tego. I tak raczej Charizardem nie będziemy zostawać, bo teraz wydaje mi się, że Blastoise wyjdzie zamiast Exeggutora, więc no wydaje mi się, że jak mówiłem, ta walka nie powinna sprawiać jakiegokolwiek problemu. Dokładnie tak, no i myślę, że Slowbro idealnie go złoluje, no to jest naprawdę fenomenalny Pokémon. Swoją drogą Freeze to jest chyba jedyny efekt, który nie ma jakby chyba ograniczenia tur, w jakie może trwać. Tam za każdym razem jakby zwiększa się szansa na odmrożenie, ale chyba nie ma jakby takiej jednej, powiedzmy, jak jest tam, nie wiem, od trzech do, znaczy od dwóch do, do pięciu tur. W przypadku Sleepa to tutaj chyba może to trwać w nieskończoność. Ale znowu mogę gadać głupoty, jak ktoś wie, to może mnie poprawić, więc dobry, dobra, że tak powiem, zmiana z naszej strony. Tutaj każdy expa se zgarnia, Hitmonchan oczywiście jak najwięcej ciągnie z zasiłku. Flareona ma, ok, zapomniałem, że on miał Eevee, więc pojedynek Eevee, no ale my jesteśmy plus jeden, super effective stab, więc no raczej nie ma co zbierać. No i dostaniemy tutaj Laprasa, którego raczej nie użyjemy tak szczerze, bo jakimś wielkim fanem Laprasa nie jestem, nawet bym powiedział, że może antyfanem, ale dobrze, że przynajmniej dużo kaski w miarę dostaliśmy. No i Gary po raz kolejny musi uznać wyższość lepszego trenera. No i dostaliśmy Laprasa, zawsze będziemy sobie go mogli sprzedać, <laughs> jeśli, jeśli będzie taka okazja. No pamiętajcie też, że e, wszystkie Pokemony, jakie się dostaje z jakieś e, Kurde, nie trade, tylko gift Pokemony, jak się dostaje, to one wszystkie mają neutralną naturę i piętnaście rozłożone w każde I V, więc no raczej nie spotkamy lepszego, albo o tak, nie spotkamy gorszego Laprasa raczej na czarnym rynku, więc no co, no od razu przechodzimy tam, gdzie nasze miejsce, czyli do walki z Giovannim, chociaż no jeszcze jeden frajer nas musiał zaczepić, ale już czeka na nas, już go widzieliśmy, już po prostu tam jest Sir Giovanni. Sir, ciekawe jakby miał taki tytuł, taki szlachecki, chociaż z tego co pamiętam, to Giovanni był dosyć lubiany w świecie mangi, tam nawet się Red z nim na początku zakumplował, więc raczej to nie jest tak, że każdy go uznawał od razu za największe zło. W Pokémon Origins, Pokémon Origins chyba tak się nazwał ten spin-off, też w trakcie walki z Redem jakby odbudziła mu się ta młodzieńczość, ta chęć walki z innymi trenerami, więc to też był naprawdę spoko wątek. Polecam wam sobie pooglądać też te spin-offowe rzeczy z Pokemonów, tak szczerze, bo niektóre są bardzo spoko. Właśnie Pokémon Origins jest bardzo cool. No i dobra, wiekopomna chwila, walka z Giovannim i może sobie tylko zamienimy itemki w takim razie, jeśli mamy jakąkolwiek szansę, żeby to zrobić. Wise Glasses można dać Charizardowi, czemu by nie. King's Rock myślę, że można dać Dugtrio, jest dosyć szybki. Czym my chcemy zacząć? Myślę, że możemy zacząć Hitmonchanem w takim razie. Spotykamy się z nim ponownie, naprawdę. Giovanni to jest najlepszy antagonista historii Pokémon. Mówię tylko o pojedynczej postaci, jakby nie mówię o całej historii, bo Team Rocket nie uważam za jakiś taki super wow, szczególnie w drugiej generacji. Fabularny, ale Giovanni jak najbardziej jest ziomeczkiem, jest cool. Earth Power na physical, na physical attackerze Earth Power, no. Widzę, że nie tylko mi e, Nido nie siadł w stu procentach, ale spoko, dla mnie to jest cool. Co on jeszcze będzie miał? Kangaskhana będzie miał. Um, Onixa już chyba nie ma w tym momencie, ale miał Honchkrow, znaczy Murkrowa wcześniej, więc może teraz mieć Honchkrowa, tak szczerze. Ja to po prostu jak, jak książkę. Dobra, niech będzie Ice Punch w dalszym ciągu. Jak już zaczęliśmy atakować Ice Punchem, to niech będzie kontynuacja. Sitrus Berry, no i pewnie Drill Peckiem dostaniemy dokładnie. No ja, ja, ja po prostu znam na pamięć, jak książka. Ciekawe w sumie jakby była książka napisana o mnie, jaki by miała tytuł. Możecie napisać w komentarzu, jak książka by o was się nazywała, jakby miała opisać <laughs> wasze życie. U mnie to byłyby cierpienia młodego youtubera. No i dwa Pokemony już straciliśmy przeciwko Kangaskhan. No jest to bardzo silny Pokemon, to trzeba powiedzieć otwarcie. Szczególnie Mega ewolucja Kangaskhana była bardzo mocno znerfiona. W, jeśli właśnie w competitive, odnośnie competitive, albo ogólnie po prostu została jakby znerfiona, bo umiejętność działała tak, że dziecko wychodziło jakby z torby i po prostu jeżeli używaliśmy na przykład Power Up Puncha, to dostawaliśmy jakby plus dwa, więc mieliśmy Swords Dance, który zadawał dwa razy obrażenia jeszcze, więc no nie było to dosyć zbalansowane, bym powiedział, i zostało to znerfione na szczęście. Też możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona mega ewolucja. U mnie, nie wiem czy nie Beedrill, tak szczerze, bardzo, bardzo lubiłem Mega Beedrilla, Mega Swampert oczywiście M V P e, Radical Red, no i dostaliśmy Master Balla. Ciekawe, czy można go w ogóle, <laughs> ja wiem, ja, ja brzmię jak cebula największa, ale ciekawe, czy można go sprzedać. Okej, Master Balla, z tego co widzę, nie można sprzedać, albo nikt nie chce sprzedać. Ale naprawdę bardzo dobrze, że tu te windy działają tak turbo sprawnie, naprawdę, że nie trzeba jechać te wszystkie piętra, tylko po prostu sobie klikasz i, i już jesteś na miejscu. Okej, tylko mówi, gdzie jest prezydent. No jakby fajnie, że każdemu randomowi, który wchodzi, mówią, że no, prezydent jest w tym i w tym pokoju. Dobra, no i teraz czeka nas gym u Sabriny, czyli tak naprawdę coś, czego się chyba najbardziej obawiam, tak szczerze, jeśli chodzi o gym liderów, bo z nią to jest nigdy nie wiadomo, a nie mamy też solidnych odpowiedzi na nią. No nie oszukujmy się, nie mamy najlepszych odpowiedzi, żeby wygrać z Sabriną. No na pewno lekko nie będzie, to, to już trzeba powiedzieć od razu. Gimper na pewno byłby dumny, mówiąc, że lekko nie będzie, ale no taka prawda. Okej, no i jesteśmy przed Sabriną, czyli naszym ostatecznym wyzwaniem dzisiaj. Ten odcinek chyba będzie najkrótszy, tak szczerze, z tych wszystkich, no ale trudno, jesteśmy w trakcie mini maratonu, więc jeśli jakimś cudem totalnie przeskipowałeś tutaj do tej części i nie wiesz, jak to działa, trzydzieści łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek, bardzo mały próg, ale pod, że tak powiem, seriami gameplayowymi naprawdę rzadko, rzadko się to zdarza, żeby to przekroczyć, więc może to będzie jakaś dodatkowa motywacja, ale nie o tym teraz. Teraz po prostu walimy Sabrinę na dziurę i czemu ona zmienia na Alakazama od razu, czy on ma jakiś Thunderbolt e, albo Ancient Power? No nie zadaliśmy nawet połowy, znowu zmienia i tym razem na Espeona, który wydaje mi się, że jest do stuszotowania. E, nie, też nie, też tak na styku. Morning Sun, okej, no, czyli jest szybszy od nas. No jak mówiłem, no boję się bardzo tej walki, bo to nigdy nie wiadomo, co z Sabriną, ale teraz wyższy roll poszedł, minimalnie wyższy, ale zawsze to było ponad połowę, więc teraz może być ociupinkę łatwiej nam em, pokonać tego Espeona. Oczywiście, jeśli nie będzie spamował ciągle Morning Sun. I po co on tak spamuje tym, skoro mógłby nas zaatakować dwa razy na spokojnie i może nawet pokonać. A teraz jeszcze go podpaliliśmy, więc... No i zamiast tego zaatakuje raz po prostu. I tyle. Charizard byłby taki low, że nie byłby w stanie nic zrobić. A teraz? Teraz straciła jednego ze swoich najsilniejszych Pokemonów. Alakazam jest przerażający, naprawdę. Boję się go fest. Um, Slowbro. Nie wiem, zostałbym, zostałbym tak szczerze. Um, no, dużego wyboru, że tak powiem, nie mamy. No a jak widzicie, Flinch od razu siadł i ma leftoversy, okej. No dobra. Dobra, Scald. Jeśli przeżyjemy ten Scald, no to będzie fenomenalnie. Ale nie zakładałem, że przeżyjemy nawet. <laughs> Więc no troszeczkę, troszeczkę, e, może nie, że ciężko, ale na pewno też niełatwo. Dobra, my sobie wystawimy teraz Electabaza, który powinien już Discharge'em bez żadnego problemu to załatwić. Mamy jeszcze dwa tanki Pokemony w zapleczu, czyli Slowbro i Vaporeona, więc jeśli naprawdę będzie trzeba kogoś brać na przetrzymanie, to powinniśmy sobie em, dać radę. Dobra, Discharge. Zobaczymy, ile zadamy z tego Discharge'a. Dobra, e, ja bym go Thunderwave'ował. Skoro chce spamować sobie Recover, to niech sobie spamuje. My wykorzystamy tą sytuację. Dobra, przynajmniej siadło. Więc mamy jakiekolwiek szanse, żeby zadawać mu damage. No i teraz outspeedujemy go. Wydaje mi się, że Dugtrio też będzie outspeedował. No i też sparaliżowany jest, więc to jest naprawdę fenomenalna informacja. Sitrus Berry. No nie jest to fajne, no i Electabuzz niestety żegna się z nami, no ale swoją robotę, że tak powiem, wykonał ponad miarę. I Dugtrio wydaje mi się, że teraz już powinien dokończyć. Nie chcę ryzykować, że użyję Recovera, więc chyba po prostu zaatakuję Earthquake'iem, bo wydaje mi się, że powinniśmy go wykończyć dokładnie. Jezu, ale mnie zaczął wąs swędzić. Tu najpierw nos, tu teraz wąs. Eee, to nie jest jakiś dobry omen, ale dobrym omenem jest nasz Ditto, którego mamy w boksie, którego dostaliśmy jako symbol szczęścia, więc jeśli też chcecie mi coś wysłać, no to zapraszam. Każda, że tak powiem, symboliczna kwota, czy każdy jakiś fancy albo śmieszny Pokémon też jak najbardziej wchodzą w grę. No i Dig Diglett, ja cały czas mówię Diglett, Dugtrio. No i co będzie ostatnio? Czy Jynx? Okej. Myślę, że nie powinno być problemu. Raczej e, nas rozwali Ice Beamem albo Psyshockiem, ale to nie jest, że tak powiem, jakkolwiek problematyczne. No i komu my chcemy dać tego expa w sumie? No dobra, niech będzie Slowbro, niech sobie zgarnie. Chłopak expa, Hitmonchan i tak dostanie, i tak, bo dalej ma exp share'a. No i dobra, Shadow Ball powinniśmy wytrzymać. Slowbro jest dosyć tankowny.
No, ale Special Div Drop, że tak powiem, w tym momencie już nie robi różnicy, ale jeśli byśmy go dostali wcześniej, no to na pewno byłaby spora tragedia. Hitmonchan level czterdziesty trzeci i Sabrina pokonana, więc bardzo, bardzo super. No i do pięćdziesiątego poziomu mamy i co my tu dostaliśmy? Tu jest Calm Mind, z tego co mogę sobie skojarzyć. Gdzie my mamy tutaj psychiczne? Tak, to jest Calm Mind. Dobra, <laughs> udało się. E, dobra, no to trzeba polecieć na zwłokach Charizarda do Cinnabar i zobaczyć, czy możemy w końcu do gyma wejść, czy my sobie czegoś nie, że tak powiem, zepsuliśmy. Gym już jest otwarty, już jest, bo mimo tego, że wcześniej miałem ten klucz, to wypychało mnie ciągle z gyma, więc tutaj rozpoczniemy sobie następny odcinek. Ten prawdopodobnie będzie najkrótszy, ale nie wiem jeszcze, bo tak materiałowo, e, patrząc na O B S-a, wychodzi mi najkrócej, czyli pięćdziesiąt trzy minuty, reszta tam godzina piętnaście, godzina dwadzieścia, więc jeżeli będzie krótszy, no to przepraszam. No i, em, klasycznie pamiętajcie, że jest to mini maraton Poke M M O sezon Kanto, trzydzieści łapek w górę i kolejny odcineczek, cztery pięć odcineczków pewnie, więc pewnie w następnym się dowiecie, czy następny jest ostatni, czy przedostatni. Więc no co, dzięki wam wielkie za oglądanie, dzięki za wszystkie miłe słowa wsparcia, za lajki i tak dalej. Ja byłem Ciastek, wy byliście wy, a to powtórzę się, Poke M M O sezon Kanto. Trzymajcie się, cześć!